Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jestem w Tucholi przy ulicy Cegielnianej dwadzieścia dwa, gdzie mieści się Outlet. Outlet, w którym można kupić rzeczy nowe, używane, powystawowe, są też antyki, ale dla mnie najważniejsze jest to, że w ofercie tego sklepu są też gry i konsole. Za chwilę wejdziemy do środka i zobaczycie, co tutaj można kupić, a w drugiej części tego filmu pokażę Wam moje zakupy i zobaczycie, jak wzbogaciła się moja kolekcja gier i konsol. Także co, siadajcie wygodnie i zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. No to wchodzimy do środka. Dzień dobry. Jesteśmy. O, zaczynamy od lewej strony. Tutaj akurat jest taka cała alejka, w której e, można znaleźć właśnie gry, e, konsole i cały osprzęt. Mam jakąś ciekawostkę, to jest pistolet świetlny do Segi. Przyznam szczerze, że nawet nie za bardzo kojarzę, do której Segi. E, dziewięćdziesiąty trzeci rok, no to to jest chyba do Segi Mega Drive. E, ładny, e, piękny w boksie. Tutaj widzę, że są jeszcze dwa dodatkowe egzemplarze też zapakowane. Gry na PlayStation dwa, chyba cena za zestaw. Tak, to jest cena za zestaw tutaj. Tak, pan mi tutaj podpowiada, tak, że to jest cena za e, cały zestaw. Tutaj mamy też kierownicę z grą do Nintendo Wii. Zestaw oryginalnie zapakowany. On jest, on jest nowy czy otwierany był? Nowy, to jest nówka. Księga Czarów na PlayStation trzy. Mamy Move'y, mamy mikrofony do SingStara, karty pamięci, pady. Tutaj niżej też mamy jeszcze jakieś gierki. To też ciekawe, bo z reguły w miejscach, które odwiedzam, gry są sprzedawane oddzielnie. Tutaj pan porobił takie zestawy. Możecie zobaczyć sobie, w jakich cenach właśnie są. Tutaj mamy zestawy gier na PlayStation trzy. I tutaj niżej też gry na PlayStation dwa. Tutaj widzę, mamy coś na Xboxa klasycznego. To są chyba jakieś demówki, płyty z wersjami demonstracyjnymi. No i mamy na początek gry na Xbox One. Mafia Trójka, edycja Deluxe. Naprawdę tych gier jest tutaj sporo, więc ja też nie będę wszystkich pokazywał dokładnie. W razie czego zawsze można sobie zatrzymać film w danym momencie i na spokojnie zobaczyć, jakie dokładnie gry są w danym momencie prezentowane. No i akurat Xboxa One'a nie mam, dlatego może czasami tak po tych półkach z grami właśnie na tą konsolę przelatuję dosyć, dosyć szybko. Tutaj mamy taki mały regalik z grami na P C.
Też można sobie zobaczyć. O, tu taka ciekawostka, bo y, jak zobaczyłem pierwszy raz, to pomyślałem, że to jest na PlayStation jeden, ale mamy tutaj Command and Conquer Red Alert. Y, to jest na, na P C, ale box dokładnie taki big box, y, w którym były też sprzedawane gry na PlayStation jeden. No, y, setki godzin spędzone właśnie y, przeze mnie w Command and Conquer na szaraku w latach młodości. Też mamy gry na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Dead Island. Teraz była bardzo fajna oferta właśnie na Dead Island dwa, taki, takie wydanie kolekcjonerskie. Sklep Avans wyprzedawał zapas. Zupełnie nowa gra właśnie na P S cztery w edycji kolekcjonerskiej za pięćdziesiąt złotych. To już taki mały spoiler, bo kupiłem sobie do kolekcji na kolejnym odcinku właśnie zakupy gier, będziecie mogli to zobaczyć. Oferta się pojawiła, znaczy cena się zmieniła na pięćdziesiąt złotych i praktycznie od razu wszystkie trzydzieści sztuk, które były na stanie, zostały, zostały sprzedane. Soul Calibur cztery. Akurat to dokładnie pamiętam tą grę, bo ona była w zestawie z moim Xboxem trzysta sześćdziesiąt, który kupiłem wiele, wiele lat temu. Alan Wake tutaj między innymi, Halo Wars, też świetny R T S, polecam. Need for Speed Shift. No tu mam jakąś edycję limitowaną. Need for Speed The Run. Gry dla dzieci, właśnie z serii Lego też spory wybór. Sniper trójka. Tutaj też sporo gier jest z polskiej dystrybucji, nawet widać, że opisy są w języku, w języku polskim. O, mamy Raymana, Mortal Kombat, Need for Speed Carbon, Silent Hill, Downpour. No, bardzo przystępna cena, siedemdziesiąt dziewięć złotych. Wydanie jest... Wychodzi na to, że to jest trzy razy A. Wszystko co, e, ostatnio wszystko co ma w tytule Silent Hill poszło bardzo mocno w górę. Tu mamy G T A. No i tutaj już mamy Xboxa klasycznego. Hitman dwa, Mortal Kombat, Tomb Raider Legend.
Ja też kolekcjonuję jak najbardziej właśnie gry na Xboxa klasycznego. No w Polsce to nie była popularna konsola, więc wtedy królowało PlayStation dwa i zdecydowanie więcej gier na PlayStation dwa w naszym kraju jest dostępnych, szczególnie właśnie używanych z drugiej ręki, ale Xbox klasyczny to też naprawdę kawał sprzętu, jak najbardziej. Ja przynajmniej kolekcjonuję właśnie gry na tą, na tą konsolę. Tu mamy chociażby Commandosa. Commandos, Strike Force. Też kultowy tytuł. Ale to chyba nie jest ten Commandos, który właśnie był na P C. No, na Xboxa klasycznego naprawdę wybór jest spory. Podejrzewam, że pan tutaj część tych gier sprowadza z Wielkiej Brytanii, bo akurat na Wyspach Brytyjskich Xbox klasyczny był dosyć często spotykany i można kupić sporo gier właśnie na klasika. I dalej mamy P S P, coś na Sega Mega Drive. O, jest Toy Story. Świetna gierka. Ja w latach dziewięćdziesiątych miałem klon Segi Mega Drive, ale jedną właśnie z pierwszych gier, którą kupiłem, to właśnie było Toy Story. Naprawdę świetna platformówka z piękną grafiką. Do dziś pamiętam właśnie są taki jeden etap z takiego, z perspektywy pierwszej osoby F P P, trochę jak w Doomie i jakie to wielkie wrażenie wtedy robiło. Jest Sonic, mamy FIFA dziewięćdziesiąt pięć, mamy też jakieś gry na Sega Master System. O, to jest też świetna, świetna gierka, symulator czołgu. Z tego co pamiętam, to ona też wyszła na P C i dawno, dawno temu grywałem jeszcze jako dzieciak u mojej mamy w pracy właśnie w tą grę. Symulator właśnie czołgu Abrams, M jeden Abrams. Dosłownie kilka gier, ale też na Segę Saturn. Mamy coś na N E S-a, Terminator dwa, mamy Króla Lwa. Też naprawdę fajna, bardzo fajna platformówka. Zresztą wszystkie te platformówki, no troszeczkę tutaj opakowanie jest zajechane, ale ogólnie wszystkie gry w latach dziewięćdziesiątych, jeśli były sygnowane logiem Disneya, to naprawdę była gwarancja jakości. Coś na Nintendo sześćdziesiąt cztery, na Super Nintendo. Tutaj nawet widzę coś z rynku japońskiego. Mamy Donkey Kong trójkę, ale to jest na Super Famicoma, czyli na japońskie Super Nintendo. Tutaj mamy wszystko w języku prosto z kraju kwitnącej wiśni. Tu mamy pierwszą część właśnie tej kultowej platformówki. No i też wydania na rynek amerykański. Chociażby Secret of Mana, to jest wersja U S A. Dalej mamy gry na Nintendo D S.
Nintendo Wii. Tutaj jest akurat Nintendo Wii i Nintendo Wii U. Mamy chociażby Super Mario, Super Mario Maker, Olimpiadę właśnie z Mario i Soniciem, Tomb Raider. No też spory wybór gier jest na Nintendo, na Nintendo Wii. Alone in the Dark. I teraz mamy już tutaj takie regały właśnie z konsolami. Tam u góry widzę Gana właśnie w boksie od Namco do PlayStation jeden. Jest piękne PlayStation dwa w wersji Pink, szarak. Tutaj mamy PlayStation dwa Fat Silver też w zestawie właśnie z padem, z grą i z kartą pamięci. Tutaj mamy fatkę, ale czarną. Tutaj już PlayStation dwa Slim. No pan tutaj tworzy takie zestawy, czyli do tych konsol po prostu w tą cenę są też wliczone gry. Tak jak widzicie, ten cały słupek, który właśnie jest za daną konsolą, to jest w zestawie i cena, która jest tutaj pokazana, obejmuje całość. No, myślę, że taki też ciekawy, ciekawy zabieg. No tutaj PlayStation dwa to naprawdę jest sporo, szczególnie Slimek, ale też sporo jest szaraków. Przy góry mamy PlayStation trzy, niżej to samo. Tutaj macie zestaw z dwoma, z dwoma padami. Tu jest zestaw z jednym padem plus do tego sześć gier. Też taka ciekawostka. Mamy PlayStation trzy właśnie Silver. Bardzo ładnie się prezentuje, muszę Wam powiedzieć. W zestawie z tymi grami no mamy chociażby totalny klasyk, jakim jest Gran Turismo. I to jest wersja trzysta dwadzieścia gigabajtów. No i niżej mam jeszcze też Xbox klasyczny, właściwie dwa egzemplarze w zestawie, no, ze sporą ilością gier. No kawał konsoli, naprawdę to jest, to jest wielka, ciężka konsola. Tutaj już mamy Xbox trzysta sześćdziesiąt, gierki na PlayStation jeden. Mamy chociażby Raymana, jedynkę w wersji Platinum. Jest Ridge Racer Revolution, FIFA dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj Dennis Bergkamp na okładce, Spider-Man dwójka, No i niżej to już są gry ułożone w słupkach. Także trzeba sobie tutaj pogrzebać, ewentualnie wyciągnąć grę, która nas interesuje i obejrzeć, w jakim dokładnie jest stanie i w jakiej jest cenie. Ale wybór jest naprawdę jak na szaraka spory. Coraz ciężej spotkać właśnie gry na tą konsolę gdzieś w jakimś sklepie czy w miejscu, które prowadzi sprzedaż stacjonarną. No i tutaj już mamy PlayStation dwa. Naprawdę widać, że tych gier jest, jest multum na, na PlayStation dwa. Call of Duty dwa, trójka, o, Burnout trzy chociażby. Ocena tej gry dziesięć na dziesięć, bo to jest naprawdę dobra gierka. Gran Turismo trzy w wersji Platinum. Mamy też Burnout dwa chociażby. Quake trójka. The Great Escape. Mamy Sega Superstars. dwanaście gier w jednym. G T A trzy, trzydzieści pięć złotych. Tutaj też mamy Vice City. Ten sklep prowadzi też sprzedaż na Allegro. Teraz jest taka promocja, że przy zakupie trzech gier ta trzecia jest za pięćdziesiąt procent ceny. Także ktoś by był zainteresowany zakupem właśnie więcej niż dwóch gier, no to warto, myślę, że z tej oferty skorzystać. Tego na przykład nigdy nie widziałem jeszcze. No, okładka jest taka wyróżniająca się na pewno przez ten żółty, jaskrawy kolor. O, i co ciekawe też, chociaż mamy tutaj Medal of Honor z polskiej dystrybucji. Wszystko w języku polskim. Mamy chociażby W R C. Też świetne, świetne gierki. O, tu taka ciekawostka. Mamy Hitmana w pięknym steelbooku, w takim wydaniu kolekcjonerskim. Shadow of the Colossus. Też jest chyba tutaj steelbook. O, i tu na pewno duża ciekawostka. Gra, która jest, to jest pierwsza część Yakuzy na PlayStation dwa. Bardzo pożądany tytuł. Wydanie trzy razy A. Nie ma tutaj ceny, muszę się zapytać. PlayStation trzy.
Też naprawdę spory wybór gier. Batman, Steelbook. Mamy chociażby trzy gry z serii Prince of Persia. Gran Turismo sześć. O, w tą grę też sporo, sporo zagrywałem. Do tej pory jest mega grywalna i miodna. No i mamy też gry na PlayStation cztery. Tu też mamy Project Cars w takim kartonowym etui. No i na sam koniec tutaj jeszcze jest jeden taki regał, gdzie mamy takie e, nowsze konsole, chociaż nie do końca. Mamy takie akcesoria jak chociażby ten case na e, płyty. Ja pamiętam, że miałem taki dokładnie do, do swojego szaraka. E, mamy też Xboxa One S, P S cztery. cztery, dokładnie takie same białe P S cztery posiadam. Tu są jakieś gry jeszcze do tego w zestawie. E, I to by było na tyle. E, teraz zapraszam Was do drugiej części filmu. Pokażę Wam, co udało mi się tutaj kupić, zdobyć do mojej kolekcji. Powiem oczywiście za ile. Także zapraszam. No to lecimy z prezentacją zakupów z tego odcinka. Na początek mamy grę na Xboxa klasycznego, Far Cry Instincts. Bardzo ciekawy tytuł. Przede wszystkim jest to ekskluzyw. Ta gra została wydana tylko i wyłącznie na Xboxa klasycznego. Były takie plany, że wyjdzie też na PlayStation dwa między innymi, ale nigdy tak się nie stało. Gra, która ma naprawdę świetną grafikę. O ile dobrze pamiętam, przez jakiś czas była też dostępna na Microsoft Store i można było ją ograć w wersji cyfrowej na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Za tą grę zapłaciłem czterdzieści złotych. Jest to wydanie kompletne. Mamy tutaj instrukcję, płytę w bardzo ładnym stanie. Jest to wydanie trzy razy A. Naprawdę gra zebrała bardzo pochlebne recenzje i polecam szczególnie fanom gatunku first person shooter, żeby w tą grę zagrać, jeśli jeszcze nie mieliście okazji. czterdzieści złotych myślę, że to jest uczciwa cena za taki stan właśnie tej gry. Kolejna gra, tutaj już będziemy mieli Szaraka. Mamy FIFA dwa tysiące. Za tą grę akurat zapłaciłem pięćdziesiąt złotych. Na plus jest na pewno to, że ona jest w pięknym stanie, w sensie takim, że opakowanie nie ma nawet rysek, a tym bardziej pęknięć. Jest to wydanie też kompletne w języku angielskim, trzy razy A. Ja sobie postawiłem ostatnio taki cel, może to nie jest jakiś ambitny cel kolekcjonerski, ale chcę zebrać wszystkie Fify na Szaraka i na PlayStation dwa. Akurat FIFA dwa tysiące mi brakowało do dzisiaj. Tutaj z takich ciekawostek, no to mamy na okładce Sola Campbella, reprezentanta Anglii. No i też w tej FIFA pierwszy raz pojawił się polski zespół. Tutaj wybierając sobie Rest of World mogliśmy wybrać właśnie Widzew, Widzew Łódź. No gra jest naprawdę w ładnym stanie. pięćdziesiąt złotych, myślę, że to też jest uczciwa cena za ten tytuł. Kolejna gierka i znowu mamy Szaraka, tym razem naprawdę ciekawy tytuł. Tłumacząc na polski mamy grę Miejski Chaos. Ta gra najpierw została wydana na komputery P C, a potem na PlayStation jeden i na Segę Dreamcast. Jest to gra akcji, gdzie mamy perspektywę z trzeciej osoby. Dużo się dzieje, taka można powiedzieć chodzona nawalanka, ale też tutaj można było chociażby trochę jak w G T A wsiadać do aut i nimi sobie swobodnie poruszać się po naszych lokacjach. Za tą grę zapłaciłem osiemdziesiąt złotych. Jest to też wydanie kompletne, trzy razy A. No i tutaj oprócz tego, że jest instrukcja w komplecie, mamy jeszcze dodatkowo taką wkładkę rejestracyjną. No ktoś z tego nie skorzystał. Mamy też dodatkową książeczkę, która jest jakby reklamą innych tytułów właśnie na PlayStation jeden. Zresztą nie byle, nie byle jakich. Jako kolekcjoner zawsze to powtarzam, takie dodatkowe wkładki mają tylko swój urok i jak dla mnie zwiększają wartość kolekcjonerską gry. No tutaj akurat oprócz aspektu kolekcjonerskiego to na pewno w tą grę sobie zagram. Ja w czasie, kiedy miałem Szaraka pod koniec lat dziewięćdziesiątych, no, na ten tytuł nie trafiłem, ale będzie okazja, żeby to nadrobić i, i na pewno w tą grę sobie zagram. osiemdziesiąt złotych, myślę, że to jest też uczciwa i dobra cena. Kolejny tytuł to jest Sega Super Stars na PlayStation dwa. W międzyczasie tylko oczywiście, jak film Wam się podobał, tylko pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę. Jak zawsze liczę na Wasze komentarze. Przy okazji Was serdecznie pozdrawiam, wszystkich moich widzów. No i to jest też ciekawy tytuł. Początkowo jak wziąłem tą grę do ręki, myślałem, że to jest jakaś składanka z jakimiś klasykami retro. Okazuje się, że tak nie jest. Jest to tak naprawdę gra, można powiedzieć, imprezowa. Tutaj też jest piękny komplet. Mamy instrukcję i też dodatkowo jest jeszcze taki plakat, który też jest oczywiście formą, formą reklamy, ale tutaj już mamy nie książeczkę, a taki rozkładany plakat. No jest to gra imprezowa, zawiera dwanaście minigierek i tutaj kontrolujemy właśnie, właśnie te minigierki za pomocą EyeToya, czyli kamerki do PlayStation dwa. No Sega dlatego, że tutaj wcielamy się właśnie Możemy wybrać jedną z wielu takich kultowych postaci właśnie z gier Segi. No fajny tytuł, cena jak widzicie trzydzieści pięć złotych. Nie ukrywam, że nigdy nie miałem okazji grać w EyeToya. Mam oczywiście taki zestaw w kolekcji, może to będzie właśnie dobry moment, żeby sobie EyeToya na PlayStation dwa odpalić. No tak się prezentują zakupy z tego odcinka. Jestem zadowolony, mam nadzieję, że film Wam się też podobał. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!